Miłość jest najważniejsza. W Kielcach świętowano walentynki i powrót do hali Legionów Mariusza Jurasika. Hit osiemnastej kolejki hitem był tylko trzydzieści minut. Azoty pewnie wygrały w Kwidzynie. Teraz czas na Płock. A w Płocku wiedzą, jak się zareklamować. Nie, nie wygraną z Legionowem. Szczegóły za moment. Zaczynamy magazyn P G N I G Superligi. Tak w siedemnastej serii spotkań bronił Bartosz Dudek. Bramkarz mebli Wójcik Elbląg mocno przyczynił się do wygranej z Gwardią Opole i zasłużenie został graczem kolejki. Gratulujemy. Jeśli walentynki, to tylko z handballem. W Kielcach wczuliśmy się w klimat. My dzisiaj tak, z moim serdecznym kolegą, nie z moją walentynką, witamy Państwa właśnie z Kielc. O uczuciach swoich podopiecznych opowiedział trener Pogoni Mariusz Jurasik.
Sunshine, chase those clouds away. I know you're gonna brighten up the day.
My tu nie jesteśmy dla miłości, tylko dla, znaczy dla miłości, ale nie do, do siebie, tylko do, do handbalu, do piłki ręcznej i jeśli oni kochają tą dyscyplinę tak samo jak ja, to jestem spokojny o ich losy dalsze.
Teraz kilka słów od Talanta Dujszebajewa o teście Mateusza Jachlewskiego na środku rozegrania.
Zawsze musimy szukać różnych możliwości i kombinować. W ubiegłym roku, przed dwa lata, to też próbowaliśmy z Iwanem Czupiciem i zawsze na wszelki wypadek mamy różne alternatywy.
On their own.
Zdecydowanie szybciej i żywiej poruszają się Kielczanie i mamy tego kolejny efekt. Paweł Paczkowski w roli głównej.
On me, let me know the way. Without you,
Teraz co robić na lewym rozegraniu pokazał Piotrek Chrapkowski.
wind blows steady as can be. I know you'll lead me right to whom my world revolves. For that's how nature calls.
Zaręba, może teraz?
Chyba jak tutaj jechaliście, to tak myślałeś o jakichś kamizelkach ratunkowych, o kołach ratunkowych, żeby w tym Morzu Kieleckim nie utonąć, jeśli chodzi o straty bramkowe, bo wiem, że sporo żeglujesz.
<laughs> Tak, w wolnym czasie, jeżeli mam okazję, żegluję. Aczkolwiek nawiązując do meczu, no, wyszliśmy tutaj, na, żeby powalczyć. Wynik, wynik do po, po pierwszej połowie na to nie wskazuje, aczkolwiek nie zwieszamy głów, no i tak jak mówię, będziemy jeszcze walczyć o, o tą lepszą drugą połowę i o jeszcze lepszy wynik.
W drugiej połowie Pogoń prowadzi dwa do zera.
Można powiedzieć, akcja kieleckiej młodzieży. Jeden na rozegraniu, drugi na obrocie.
Teraz Paczkowski, świetny mecz, kolejny raz to powtórzę, świetny mecz Pawła Paczkowskiego. Paweł Paczkowski był tego dnia w hali Legionów najlepszy na parkiecie. Zdobył osiem bramek i został graczem meczu.
Widać było, że na mistrzostwach się sprawdził jako jeden z niewielu z naszych zawodników i tutaj w Kielcach też sobie daje dobre, dobrze radę.
Arkadiusz Bosy, fantastyczna kolejna, druga z rzędu akcja teraz obrotowego Pogoni Szczecin. Wracamy na moment do uczuć. Mateusz Zaręba opowiedział o tych ze szczecińskiej szatni.
Chemia zawsze jakaś jest, tak? Raz Raz lepsza, raz gorsza, wiadomo, trener od nas wymaga, my od siebie też wymagamy.
Ale jaka?
Jeszcze nie do końca pewnie spełniamy jego wizję, tak? To czasem widać na boisku, czasem naprawdę nam idzie dobrze to, co on chce, żebyśmy grali. Czasem jednak gdzieś brakuje nam trochę zimnych głów, zaczniemy każdy indywidualnie jeden na jeden i po prostu są błędy, gubimy się.
Vive Pogoń dwadzieścia dziewięć dwadzieścia trzy. Dokładnie sto pięćdziesiąt dni czekał Dan Emil Rakoca na powrót do gry po kontuzji odniesionej w meczu Ligi Mistrzów z Barceloną. W derbach Mazowsza z K P R-em R C Legionowo w końcu się doczekał.
Teraz jestem dobrze, było pięć miesięcy ciężko, ale teraz wszystko jest super.
Ale nie tylko dla Rumuna był to wyjątkowy dzień. Przed arcyważnym meczem z Silkeborgiem w Champions League trener Piotr Przybecki rozważnie zarządzał siłami swojego zespołu. Między innymi dlatego w kadrze nafciarzy na mecz z drużyną Roberta Lisa znaleźli się wyróżniający gracze z drugiej drużyny Aleksander Olkowski i Karol Kisiel.
Wiadomo, zawsze się po to wychodzi na rozgrzewkę, żeby zagrać, ale to już chyba zależy od trenera, czy puści mnie, czy mojego kolega Aleksa.
Mam taką nadzieję, że nasz zespół szybko zbuduje przewagę bramkową. Jeżeli spełnimy wszystkie założenia trenera, to myślę, że parę minut na pewno znajdzie się dla młodszych zawodników.
No po to są ci chłopacy w składzie, żeby mieli możliwość zagrania w tym meczu. Będziemy się starali w odpowiednim momencie ich oczywiście na parkiet wpuścić.
Początek derbów Mazowsza zwiastował, że w Orlen Arenie może dojść do pogromu. Gospodarze po golu Adama Wiśniewskiego prowadzili już pięć do zera. Gracze K P R-u podnieśli jednak głowy.
Przebudziliśmy się, ale wiadomo, ciężko jest walczyć z tak klasowym zespołem jak Wisła Płock. My jesteśmy jeszcze zdziesiątkowani kontuzjami.
Goście pomimo trudności pod koniec pierwszej połowy tracili do Orlen Wisły tylko dwie bramki. Końcówka pierwszej odsłony należała do nafciarzy, którzy po rzucie Marko Tarabochi prowadzili do przerwy dwanaście osiem.
Na pewno te pięć zero, które było na samym początku, delikatnie może rozluźnienie się wkradło, ale, ale gdzieś ten mecz cały czas kontrolujemy.
Niby kontrolowali, ale drugą połowę lepiej zaczął K P R, który odrobił straty i doszedł rywali na jedną bramkę. Ekipa z Legionowa była o krok od wyrównania, do którego jednak nie udało się doprowadzić.
Taki Mieliśmy siłę, podjęliśmy rękawice, no ale niestety tam około czterdziestej minuty spotkania wyszła klasa drużyny przeciwnej i odjechali nam, nas skontrowali jak dzieci.
W drugiej połowie trener Orlenu Wisły wpuścił w końcu na plac Dana Emila Rakoce.
Dzisiaj gramy dziesięć minut, ale ja, ja czułem, nie czułem nic, super jest wszystko i no, ja chcę wracać do formy, nie?
Fajnie, że jest ok, że nie jest gorzej, że to idzie do przodu i, i Dan się dobrze czuje, natomiast nie możemy go obarczać zbyt dużo teraz jeszcze presją, bo to jest za wcześnie.
Szanse w dłuższym wymiarze czasowym dostali także Olkowski i Kisiel. Obaj wpisali się na listę strzelców, a kamień z serca spadł zwłaszcza temu pierwszemu.
Najważniejsze to bramka wpadła, bo już kurde nie mogłem się wstrzelić, ale myślę, że było ok. Możliwość zagrania w pierwszym zespole to jest coś niesamowitego i się cieszę bardzo.
Zdobywać bramki w Superlidze, to na najwyższym szczeblu w Polsce, to jest super sprawa.
Myślę, że im dalej w las, tym lepiej, natomiast na pewno muszą się dużo uczyć, to jest normalne.
Płocczanie po wygranych dwadzieścia sześć do siedemnastu derbach Mazowsza mogli w spokoju przygotowywać się do meczu z Silkeborgiem. Rakoca już w środę wiedział, jak skończy się starcie z Duńczykami.
Wygramy. Wygramy, naprawdę wygramy.
To się nazywa słowny gość. W naszym magazynie chcemy prezentować wyjątkowe produkcje telewizji klubowych.
In a world that speeds up with every day.
Liczymy na zaangażowanie, kreatywność i pasję.
In the world which demands from you more and more.
Dzisiaj pokazujemy, jak na mecze zaprasza Orlen Wisła Płock.
In the world which is ruled by monotony and stress. Visit a place which will fill you up with energy. Where hand in hand you will stand up for the fight with modern gladiators. For our colors. For our city. For our dreams. It's a place where the rule, one for all and all for one, still exists. A battle for the title. With handball players from Orlen Wisła Plock. From twelfth February, only in Orlen Arena.
Gdzie są ręce? Taki facet nam rzuca bramki z tyłu. No nie róbmy jaj.
Tym niewysokim facetem, który nic nie robił sobie z defensywy N M C Górnika Zabrze, był Jakub Olszewski. Rozgrywający Mebli Wójcik w piątkowym meczu w Elblągu rzucił Zabrzanom sześć bramek. Trener gości Ryszard Skutnik pretensje miał zarówno do zawodników z pola, jak i bramkarzy.
Nie wolno takich bramek puszczać reprezentantowi Polski z dwunastu metrów. Trzeba się ustawić, wiedzieć, jak to odbić.
Takie rzuty Elblążan wpuszczali w piątek Sebastian Kicki i Mateusz Kornecki. Wśród meblarzy oprócz Olszewskiego nieźle dysponowani byli też Piotr Adamczak i Adam Nowakowski. Po trzydziestu minutach gospodarze prowadzili osiemnaście do piętnastu. Mimo korzystnego wyniku mankamenty w grze Beniaminka dostrzegał bramkarz Bartosz Dudek.
Graliśmy mecze, które lepiej wyglądały w obronie. Dzisiaj szczególnie dziecinna zagrywka, gdzie koło odchodzi w którąś ze stron, rozgrywający robisz jakąś krzyżówkę i zwykłe podanie do koła, no, no, no drużyna w Ekstraklasie nie może sobie na to pozwolić.
To wersja oficjalna dla mediów, a to szczera dla kolegów. Ten czas miał miejsce jeszcze w pierwszej połowie, po której gospodarze mogli być zadowoleni. W drugiej sytuacja się odmieniła.
Po przerwie bardzo nam pomógł Martin Galia, odbił decydujące piłki. No i zaczęliśmy trochę grać mądrzej w obronie. Kazałem pokryć Adamczaka, co spowodowało, że nie było tam za bardzo tyłu, rzutu z tyłu i zaczęli tam heblować, heblować jak mogli chłopaki.
Heblowanie przyniosło spodziewany efekt. Po czterech minutach gry w drugiej części goście byli już na prowadzeniu, ale meblarze nie dawali za wygraną. To było pasjonujące trzydzieści minut. Obie ekipy były mocno osłabione. Zabrzanie przyjechali do Elbląga bez Iso Sluitersa i Michała Adamuszka. Trener gospodarzy miał do dyspozycji tylko trzech rozgrywających.
Grając trzema rozgrywającymi przez cały mecz jest jednym obrotowym, bo praktycznie Damian Malandy mógł tylko minutowo zmienić naszego obrotowego. Zabrakło nam po prostu siły w końcówce i tej precyzji, bo mieliśmy sytuacje, które przestrzeliliśmy.
Efekt: porażka Mebli Wójcik dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu.
Dla nas to był naprawdę bardzo dobry mecz. Szkoda, że nie zostaliśmy nagrodzeni, ale taki jest sport, czasami brutalny i trzeba do tego podejść z chłodną głową.
Wiem, że tak nie możemy grać. Jak tak będziemy grać, tak teraz mamy Mielec, a to, to jest teraz, teraz grają bardzo dobra drużyna i musimy więcej. Musimy więcej bramek rzucić i ta obrona musi być lepsza.
Mecz ze Stalą w najbliższą sobotę. Dzień wcześniej meblarze zagrają u siebie z K P R M R C Legionowo.
Stal Mielec ponownie zawitała do Opola. Dwa tygodnie temu Mielczanie w meczu jednej ósmej finału Pucharu Polski przegrali z Gwardią po zaciętym boju dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć. Teraz marzyli o rewanżu. Zaczęli nieźle, bo od dwubramkowego prowadzenia. Pierwsza odsłona meczu była wyrównana. Gospodarzom mocno dawał się we znaki Oleksandr Kyrylenko, który do przerwy rzucił siedem bramek. W ekipie Rafała Kuptela ciężar gry na swoje barki brał Antoni Łangowski. Końcówka należała do gwardzistów, którzy po trzydziestu minutach prowadzili piętnaście trzynaście. W drugiej połowie gospodarze nie dali już szans przyjezdnym. Szybko powiększyli przewagę i pozbawili Stal złudzeń. Skończyło się trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu.
Mi się wydaje, że od dawien dawna nam brakowało takiej zespołowości i to dzisiaj zafunkcjonowało od, od samego początku. Widziałem w szatni, jak byliśmy na rozgrzewce i w meczu, że byliśmy zespołem w końcu, że każdy za każdego poszedł, poszedłby w ciemno wszędzie.
Dzisiaj trochę lepiej w ataku zagraliśmy, tam w porównaniu z poprzednim meczem na pewno gdzieś większą wagę w tym tygodniu do tego przyłożyliśmy.
Mielczanom ochotę do gry w drugiej odsłonie odbierał Adam Malcher, który popisywał się świetnymi interwencjami.
Adam Malcher ma jeszcze formę po mistrzostwach i odbija te piłki tak jak na mistrzostwach, można <laughs> powiedzieć.
Odkupiliśmy wpadkę Grzechy za tą wpadkę w Elblągu, więc u nas radość podwójna.
Gracze Stali doskonale wiedzieli, czego im zabrakło, by z Opola wyjechać z punktami.
Bramek. Nie wiem, no sumę liczymy. Bramek zabrakło.
Nie da się wygrać zawodów, jak się nie ma drugiej linii. To było u nas widać.
Trzy punkty dla Gwardii. W tabeli grupy pomarańczowej Opolanie powiększyli swoją przewagę nad Stalą do dwunastu oczek. Trzecie miejsce w grupie granatowej. Taka była stawka meczu Chrobrego z Wybrzeżem. Jak się okazało po spotkaniu, dla niektórych nieco za wysoka.
Chyba nie, dźwign- nie dźwignęliśmy tego po prostu ciężaru walki o to trzecie miejsce w grupie.
Ta wypowiedź skrzydłowego gości zdradza wynik meczu. Chrobry zwyciężył na własnym parkiecie. Spora w tym zasługa sztabu szkoleniowego gospodarzy.
Cały tydzień analizowaliśmy grę Wybrzeża, graliśmy wcześniej z nimi dwa razy na turnieju. Bardzo dobrze ich przeanalizowaliśmy i wiedzieliśmy, co będą grać.
Choć goście w końcówce pierwszej części gry zrobili coś, na co zawodnicy Chrobrego nie byli przygotowani.
Zaskoczyli nas wysuniętą obroną cztery plus dwa. Odcięli nam środek rozegrania i lewe rozegranie. Początkowo nie mogliśmy sobie z tym poradzić.
Na początku nas troszkę zaskoczyli, nie wiedzieliśmy za bardzo, co grać, jak się zachować na boisku. Dostaliśmy ostropiernicz w szatni.
Rady trenera Cieślikowskiego podziałały. Początek drugiej połowy należał do jego zespołu.
To jest właśnie ta gra. To jest ta, to jest gra.
Po przerwie nie mam pojęcia, nie umiem tego powiedzieć, co się z nami stało. Dostaliśmy chyba pięć jeden początek. Nasza gra się w pewnym sensie posypała i nie wiem, nie mogliśmy się tutaj odnaleźć na tym parkiecie.
Wybrzeże między trzydziestą drugą a trzydziestą dziewiątą minutą gry nie zdobyło żadnej bramki.
Nie pamiętam takiego meczu, który by nam się taki, takie błędy by nam się przytrafiały.
Uważam, że duże znaczenie miał też stan zdrowotny mojego zespołu. Praktycznie wszyscy jesteśmy chorzy i, i, i to było widać, że gdzieś tam w drugiej połowie w tych ważnych momentach powietrza zabrakło. Mamy młody zespół, ale bardzo dobry zespół i ten zespół jeszcze, jeszcze w tym roku, w tej edycji pokaże, na co go stać.
W kąciku obserwujemy superligową młodzież. Patrzymy, jak grał Szymon Sićko. dziewiętnastoletni rozgrywający Chrobrego zdobył pięć bramek.
Kolejny mecz jest bardzo dynamiczny. Oczywiście nieraz nie podejmuje prawidłowych decyzji, ale na pewno jest dobrze przygotowany fizycznie. On jak się dobrze czuje fizycznie, jest naprawdę groźny, a wiedzę i doświadczenie będzie zdobywał.
Jak na razie Sićko zna priorytety.
No ale jest, jest dużo, duża część sezonu została przed nami, więc ten mecz był ważny, ale nie najważniejszy.
Chrobry wygrał trzydzieści trzy dwadzieścia osiem i jest trzeci w grupie granatowej. Zagłębie przyjechało do Piotrkowa osłabione kontuzją mięśniową Mirosława Gudza.
Dla nas na pewno w defensywie duże osłabienie, ale musimy sobie z tym radzić. Ten sezon dla nas jest y, okrutny. Mamy bardzo y, wiele urazów.
Gospodarze od początku nastawiali się, że mecz w dole tabeli grupy pomarańczowej będzie niezwykle wyrównany.
No, dzisiaj grają dwa bardzo równorzędne zespoły, grają, grają zespoły, które potrzebują punktów, także to jest, będzie walka. Dzisiaj podstawową sprawą to jest głowa.
Na początku meczu głowy pracowały lepiej u Lubinian. Goście wyszli na prowadzenie trzy zero, a trener Markuszewski nie czekał na pogorszenie sytuacji.
Spokojnie, tak? Zobacz, jest facet młody na środku, tak? Dlaczego nie gramy siła z prawej strony z but i jedziemy albo wjeżdża, albo gramy do lewego rozegrania.
Podziałało. Gospodarze wzięli się za odrabianie strat. W dwudziestej trzeciej minucie doprowadzili do remisu po jedenaście, a na przerwę Piotrkowianin zszedł z dwubramkowym prowadzeniem czternaście dwanaście.
No nie możemy się poddawać po tych, bo pierwszą połowę przegrywamy dwoma bramkami, ale mimo wszystko w szatni mówimy sobie, że no nie możemy tym razem odpuścić, musimy w końcu wygrać ten mecz i przełamać się.
Nie poddali się. Zespół Pawła Nocha po dziesięciu minutach drugiej połowy doprowadził do remisu, a w kolejnych dziesięciu wypracował trzybramkową przewagę. Wiara w pierwszą wygraną w dwa tysiące siedemnastym roku rosła z każdą upływającą minutą.
Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Nie przestawać biegać. Po każdym błędzie czy wybronionej jazda, jedziemy z kontratakiem. Nie tego. Jazda, dawaj, dawaj, dawaj.
Piotrkowianin rzucił się w pościg, ale zdołał się zbliżyć tylko na jedną bramkę. Przyjezdni triumfowali dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem. Duża w tym zasługa Arkadiusza Moryty, który rzucił aż dwanaście goli.
To jeszcze nie było na pewno sto procent naszych możliwości, ale z meczu na mecz no, wygląda to lepiej i dzisiaj to pokazaliśmy.
Gospodarze mocno żałowali niewykorzystanych szans.
Jest to bardzo bolesne, bo tego się nie spodziewaliśmy i nikt z nas tego nie zakładał, że będziemy na ostatnim miejscu po dzisiejszym meczu. W tej chwili po prostu musimy ciężko pracować i walczyć o każdy punkt w każdym meczu, bo jest to bardzo ważne.
Trzy punkty pojechały do Lubina. Robert Orzechowski i Piotr Masłowski, czyli niedawni kadrowicze, którzy po kontuzjach wracają do gry.
Myślę, że obydwaj będą już takimi ogniwami, które zdecydowanie pomogą w jakości gry i właśnie w utrzymaniu tej koncentracji przez całe spotkanie.
Trener Kwidzynian przed meczem z bezpośrednim rywalem w walce o ligowe medale wiedział, jak zagrać, żeby wygrać.
Konsekwentna gra, gra w ataku może, może dać nam yy, efekt w postaci takiej, że nie będziemy tracili łatwych bramek, a jeśli już uda nam się ustawić obronę, mam nadzieję, że te bramki będą troszkę większym trudem przychodziły Puławom.
I szybki kontratak zakończony przez Przemka Krajewskiego. Przybylski rozpędzony, Kiepulski, proszę zobaczyć. Jan Sobol ze skrzydła, świetnie teraz Czech zmieścił tę piłkę w bramce Pawła Kiepulskiego.
Było dziewięć siedem dla was, za chwilę dziewięć dwanaście.
Ciężko powiedzieć, także co, co się stało, dlaczego taki przestój. Myślę, że może trochę nerwy, może to, że wyszliśmy na prowadzenie, troszeczkę nas zbiło, wybiło z rytmu. Jesteśmy przygotowani do tego meczu, walczymy.
Świetnie blokiem teraz Kwidzynianie, szansa na kontrę Mateusz Seroka, Adrian Nogowski jednak nie, ojej, ojej, ależ przepraszam za ten śmiech, ale wyglądało to kuriozalnie, jak, no jak nie potrafili chwycić piłki teraz zawodnicy M M T S. I Adrian w trudniejszej sytuacji potrafił się lepiej zachować. W pierwszej połowie mylili się Nikola Prcze i Krzysiek Łyżwa. Do trzech razy sztuka. Krajewski jest dzisiaj dysponowany znakomicie.
Nie miał łatwej sytuacji, tak naprawdę był odchylony teraz na zewnątrz i sprytnym rzutem technicznym, nie na siłę pokonał Kiepulskiego.
A teraz piąta bramka z rzędu Azotów Puławy.
Kolejny raz złe podanie, kolejna strata i kolejna bardzo łatwa bramka ze strony Puław.
Koledzy też za często dzisiaj z twoich usług, że tak powiem, nie korzystali.
No to się zgadza, akurat też zauważyliśmy, już teraz rozmawialiśmy na ławce o tym, no ale widocznie tak bronili, bardziej byli przesunięci czy co. Graliśmy wszystko do środka, dlatego też nie było pozycji na skrzydłach za bardzo.
Teraz jest bramka z koła. Przemek Krajewski, brawo, to jest dla mnie, choć to państwo zdecydują, ale dla mnie to jest gracz tego spotkania. W Puławach mogą świętować wyróżnienie dla Krajewskiego, wygraną z M M T S-em i podpisany niedawno przez Bartosza Jureckiego do końca czerwca dwa tysiące osiemnastego roku nowy kontrakt.
Najważniejsze, żeby dwie osoby chciały. Pan prezes chciał, ja chciałem zostać i, i myślę, że nasza rozmowa trwała minutę i doszliśmy do porozumienia, z czego też bardzo się cieszę.
Końcówka zaległego meczu trzynastej kolejki pomiędzy Sandrą Spa Pogonią a K P R-em R C Legionowo. Gospodarze prowadzą jedną bramką, a piłkę mają goście. Michał Prątnicki rzuca, broni Edin Tatar. Później Michala Brunę fauluje Tomasz Kasprzak i dochodzi do zamieszania przy linii bocznej.
Tam poniosło niektórych zawodników, wiadomo, z emocji, bo widać, że naprawdę całe serce zostawili na parkiecie. Każdy chce wygrać, tak?
Najbardziej krewki Antonio Pribanic otrzymał czerwoną kartkę po tym, jak odepchnął Arkadiusza Bosego.
No cóż, to chyba pytanie do delegata, dlaczego były takie emocje, a nie inne. Ja mogę tylko powiedzieć, że no, w tych decydujących momentach zabrakło nam trochę zimnej głowy przy sytuacjach takich czystych sam na sam i, i to się niestety zemściło.
Ostatnią bramkę dla Pogoni rzucił grający z gorączką Michal Bruna.
Cieszy wreszcie mecz wygrany za trzy punkty, bo mieliśmy kilka okazji i cały czas nam się nie udawało.
Trzy punkty zostają dzisiaj w Szczecinie. My bardzo chcieliśmy tutaj wygrać i, i że tak powiem, trochę wyjść z tego małego dołka, w którym się znaleźliśmy.
Zarówno Mikołaj Krekora, jak i Edin Tatar grali bardzo dobrze między słupkami.
Standardno, każdy mecz idziesz na maks, każdy mecz przygotujesz się na, na drużynę, idziesz na maks i dajesz wszystko od siebie. Dziękuję.
Kibice bardziej docenili Bośniaka niż trenerzy.
Edin zagrał no tak, jak powinien zagrać, tak?
I nie, nie, nie mówmy, że, że Edin zrobił jakieś tam bohaterskie wyczyny, no bo Mikołaj też bronił, podejrzewam, na bardzo podobnym poziomie. Po prostu to jest ten myk, no, gospodarzom pomagają ściany i <laughs> rzeczywiście pół żartem, pół serio, żeby nie było.
Całkiem serio, Pogoń zwyciężyła dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy i zbliżyła się w ligowej tabeli na cztery punkty do Legionowa. Dzień później wygrała z drużyną z Mazowsza w Pucharze Polski. Osiemnasta kolejka przeszła już do historii. W meczu miłości Vive nie dało szans Pogoni. Podobnie jak w derbach Mazowsza, Wisła K P R-owi. Najbardziej wyrównane spotkania obejrzeli kibice w Elblągu i Piotrkowie Trybunalskim. Oba kończyły się zwycięstwami gości. W tej serii spotkań punkty zdobywali też szczypiorniści z Głogowa, Opola i Puław. W tabeli grupy granatowej rośnie przewaga Vive nad resztą stawki. Drugi M M T S traci do mistrza Polski już dwanaście punktów. Pogoń ruszyła w pogoń za Legionowem i piątym miejscem, dającym grę o dziką kartę.
O zwycięstwo w grupie pomarańczowej rywalizują dwie drużyny. Dziś Orlen Wisła o trzy punkty wyprzedza Azoty. Oba zespoły już w środę zagrają w Puławach. O trzecie miejsce walczą Gwardia z Górnikiem. Na ostatnią pozycję spadł Piotrkowianin. W osiemnastej kolejce zachwyciło nas trzech graczy. Skutecznością imponowali skrzydłowi Przemysław Krajewski i Arkadiusz Moryto. Nie do powstrzymania był też rozgrywający Paweł Paczkowski. Na facebookowym fanpage'u Superligi proszę wybrać gracza tej serii spotkań. A kto zrobi na nas wrażenie w dziewiętnastej kolejce? Ta startuje już w środę. Mecz Azotów z Wisłą będziemy transmitować. Podobnie jak sobotnie starcie w Gdańsku pomiędzy Wybrzeżem i M M T S M. Intuicja podpowiada, że w pozostałych pięciu halach też będzie się działo. Na pewno dziać się będzie na sportowych antenach platformy N C plus. Proszę oglądać nasze magazyny i transmisje z Superligi, Ligi Mistrzów i Ligi Mistrzyń. A w tym programie to już wszystko. Do zobaczenia.